Witajcie, witajcie. Artur Lubiace wszystko was wita. No i zapraszam was do oglądania kolejnego odcinka z serii internetowo z Arturem. Tak. Co dzisiaj? Dzisiaj robimy tak jak standardowo, tak jak już wam mówiłem. Co? Nie mówcie, że znowu ta pieprzona reklama. Nie, dobra. Tak, wiem, ostatnio reklama strasznie pierdzieliła nam na łeb. Tak jak już mówiłem, standardowo zawsze w każdym odcinku musi być coś gotowania, a niekoniecznie gotowanie to nie jest tylko i wyłącznie zajęcie dla kobiet. Bo też, kuźwa, już ciszam. Dam sobie na 30. Zagraj. Co dzisiaj robimy? Ugotuj kurczaka, no wiadomo, do garnka, później lejemy wodą. Czemu nie ma angielskich napisów? Bo zawsze na tych właśnie było napisane psele, czy coś tam, zawsze było po angielsku, na przykład nie cebula, tylko onion, na przykład co to jest? Nie liście figowe, tylko coś tam, nie? Nie na przykład łyżka, tylko spoon. No, szkoda, no usunęli, no dobra, no nie będę się czepiał o jakieś. Mieszanka wybuchowa to jest? Czy to jest mieszanka wybuchowa? On. No M. No nie posrajcie się. Dajesz garnek. Poczekaj, no dusz przez 40 minut. Już 4, no czemu 4? Co ja zrobiłem? Dobra, dajemy tu. Bierzemy szczypce, czy co to tam jest? Kurczak jaki zielony, a w ogóle bym tego nie jadł. Taki zielony. Wiem, moja mama też... Moja mama tak nie robi, bo moja mama tylko sprawdza. Czemu wy się... Kości z kurczaka tak się obiera? Aha. Pierwszy raz widziałem, żeby kości z kurczaka się tak gotowało. Dłubiesz w kurczaku i wyciągasz kości. No dobra. Wiedziałem, że w tych grach jest non-stop fikcja. No czemu 4? A nie ma tu 5? Może zawsze chyba jak jestem sam, to mi wychodzi lepszy wynik. Ale prawda jest taka, że ja w ogóle nie gram tu poza odcinkami. Taka jest prawda. Bo najlepiej mi się właśnie nagrywa tylko na odcinku. Najlepiej w ogóle gra to mi się na odcinku. Najlepiej gra i w ogóle. Dobra, bierzemy łyżkę. Tak? A, krzywo zrobiłem, ale dobra. Dobra, rolkować. Tak, tak, tak. Gdzie to jest? Pstryk, pstryk, no, pstryk i pstryk. Pstryk, pstryk, pstryk. Właśnie można się właśnie od takich gier można się nauczyć. Bardzo dużo. Na przykład gotować się można nauczyć. Bardzo dużo rzeczy się można nauczyć.
Właśnie przez gotowanie i to naprawdę może pomagać w życiu, w ułatwieniu, na przykład jak zacząć na przykład jajko, no to na pewno trzeba najpierw masło, a później dopiero jajko, a nie od razu jajko, tak? Taka prawda, więc to się właśnie można nauczyć. Tu już jest kurczak, ale fajnie wygląda. No a tu mam 3-5 gwiazdek. Dobra. Dziękuję za gotowanie. Dlaczego ja mam tu granie z Arturem wyłączyć? Teraz sobie zrobimy nowe gry, jak zawsze. Strażnik Polisody. Czemu Polisody? Palisad, właśnie. Ile to ludzi w to grało? W ogóle, tak naprawdę. Nie ma tej reklamy? Nie. Jest ta reklama. No, usunęli. Chyba ludzie się zaczęli skarżyć, że reklama denerwuje podczas grania. No i gry.pl chyba wyrzuciły. No i całe szczęście, bo ja bym nie wytrzymał. No kolejny odcinek kuźwa z pieprzoną tą. Oczywiście, poprzedni odcinek tu na górze gdzieś. Albo gdzieś tu, po boku. Tak, na pewno. O! Pieniądze, 4,5 tysiaka. Sklep z bronią. Dobra, to mogę to na razie kupić. To mnie na razie nie stać. Najmij sojuszników. To my sobie kupimy może to. Na pewno chcę kupić. Dobra, dwóch mamy chyba. Trofea, nic, ustawienia z krwią. No pewnie, że z krwią. Dźwięk włączony, głośność. No gdzieś tak. No pewnie, że z krwią, ludzie. Przestańcie. Nie, nie chcę tutaj. Chcę grać. Poziom pierwszy, no oczywiście. Celuj. No, strzał, tak. Przeładuj R. Aha, dobra. No, już wiem. Aha, to są moi, dobra. Nie, wyłącz to. To mi się automatycznie przeładowywuje. Nie patrz się tu, patrz na swoich sąsiadów. Zdychaj, świnio. Przeładuj lepiej. Gdzie wy tu w ogóle krew macie? Aha, strzał w głowę. Dotrzymane celowniki, ale się czuję dobrze. Po tym headshocie. Kup broń. A co mnie stać? Prawie 4000. A czemu tego nie mogę kupić? No!
To sobie mogę... Co my tu mamy w ogóle? No to kup na razie to. Aha, dopiero trzeci poziom. A który mamy poziom? Pierwszy. I dopiero tyle. Dobra. Kampania, poziom drugi. A teraz mamy... Oh yeah! Dobra, koniec pieprzenia. Dobra, to mi automatycznie chyba ładuje. Zginąć, gnoje! Tak jak poprzedni odcinek. Strzelamy do... Trzy kropeczki. Poziom w górę. No chyba nie w dół, co? Kup broń. Jeszcze na razie mnie nie stać. Aha, najmniej najuszników, no to... Medyk jest po ile? Kupić 800. Kup na razie. A na razie o czwartego, dobra. Kupcie mi to. Tak, na pewno. Tak, kup. Tak, pełno kupuj. 6 jednostek, no i chu. Trzeci poziom. Czemu ja stoję w ogóle w tej... Dobra, koniec żartów. Szkoda, że nie mam shotguna, tak bym sobie postrzelał. Zdychać, świnie. No myślę, że strzelacie. Wszyscy? No myślę, że poziom w górę. Dobra, RIP. 25. O, dużo, ale ja chcę dalej grać. Kup broń, tak. Za 3000. Kupuj. Tak, chcę kupić. A jak mogę? Pytanie. To niech będzie difficult. Poziom czwarty. O Boże, ale będzie 10 kul. O, dużo. A jak daję po headshocie? A to go jeszcze rani kula. Dobra, nie ma. Zdychać, świnie. No trochę poumierało ich, ale dobra. Poziom w górę. Teraz sobie wynajmnę medyka. Jeżeli chodzi o sojuszniki. Najmniej sojuszników. Najmniej sojuszników. Tutaj mamy poziom który? Dopiero. Nie, nie chcę kupić, chcę medyka. Tak. I sobie kupię po 3 medyków. Albo... Dobra.
Czemu? Tak, na rezerwę dajcie czterech, a dajcie aktywnych. Czekaj. To ja cały czas to kupuję, dobra, nie ma sprawy. Aktywnych, dwóch rezerwy. Tak, dwa aktywne, jedna rezerwa. Oczywiście. My to zarobimy sobie. Tutaj mam. Myślę, że będziesz ich jakoś pomagał. Boom, headshot. Ej, medyk, tam mieliście ratować. Kup broń. Na razie mnie nie stać, a w ogóle ja sobie zaoszczędzę trochę szmalcu. Chciałem ci headshota zasadzić, wiesz? Headshot, headshot. Oj, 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 życie mi się znika. Oj, zaraz zginę. Oj, ciężko było, ludzie. Ciężko było, ale jakoś się udało. Wiecie co, ja może sobie coś jeszcze ulepszę. Menu, właśnie. Dajcie mi kupić, kuźwa. 5000? Nie stać mnie na razie. Na mi sojuszników. Buy this shit. Co to jest wsparcie, a co to tym? Jedno tu odciąć. Kurwa, nie umiem. Szkoda, że nie umiem tutaj ustawić ich. To usuńcie jednego stąd i dajcie jednego stąd. Co my tu mamy? Dwóch aktywnych, dwóch aktywnych. Tak, wszystko pasuje, wszystko jest po dwa. Jedziemy. O kurde. Ja się szykuję już, dobra, już tu strzelam. Już tu będę już. No, już myślałem, że jakiś błąd tu będzie. Już zaczynam strzelać, bo szósty poziom, najcięższy z tej gry. Więc.
Ginąć. Już? Gdzie? No. No i co teraz? To chyba są wyższe levele niż szósty, co? Następny poziom. Ej, wróć! Kurwa. Oj. Źle mi coś idzie. Tu mogę umreć. Tu może zostać ze mnie jajko. Wyrzutki do śmieci. Zdychać śmiecie. No nie następny level, tylko czekajcie, o to jest kup broń. Czy ja mogę kupić? Ja mam prawie 4000 dolarów. No i później sobie kupię to. Mam sojuszników. Czy ja mogę coś kupić? Nie mogę. Czy mogę jakieś celowniki? Dajcie mi zrobić ten. Nie, znowu mam normalny. Jednak się pomyliłem, jednak szósty poziom to nie jest najwyższy. No ruchy, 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 ruchy. Bić ich tutaj, Żydy Boże Przenajświętszy. Lygać na ziemię śmieci, odpadki. Odpadki! Oni se tam za kamienie lygły. No Boże, ej. Boże. Na styk. Na styk. 9. poziomu mówię wam nie przejdę. Nie ma bata. Mam 5000, mam 5000. To ja biorę... O kurwa, nie znam. Dobra, to ja sobie wolę to kupić. Tak, na pewno. Broń trzecia, pieniądze 562, poziom 8. Najmniej sojuszników. Na razie mam 5500 zł, 500 dolarów.
A, tutaj pokazujemy, tak? Z krwią na pewno. Autorzy. Kampania. 9. No wyszło. Ciekawe jak to będzie. Oj, oj, oj. Będzie trudno. Wyłącz mi ten celownik. Z tymi liściami kuźwa mi się siedzą. No, wyszło lepiej niż poprzedni, bo dlatego, że my mamy 2000 dopiero. O kurde. Czekajcie. Magazynek, no. Nie za duży. Odrzut taki. Szybko strzał, dokładność, no. A my mamy który teraz? No. Nie, my mamy ten. No, dokładność mamy ten, no. Szybkość strzał. Ten ma szybszy. Odrzut, ten ma większy. A ten ma za to większy magazynek, ludzie. No dobra, później sobie ten kupimy, ale na razie nie mam kasy. 10. poziom. I co teraz? Tutaj już się wolę właśnie ustawić. Oni chyba mają taką samą strzelbę, czy tam broń, tak jak chyba ja. No lygać, Boże. Ej, bo... No lygać, lygać, lygać. Leżysz, leżysz i nawet nie wstajesz. No a. Już, heja. Heja z nim.
Strzał w głowę. A nawet go nie widziałem. Na pewno minus tej gry jest taki, że tu kuźwa te drzewa powinni powycinać. Ile mam? 3, prawie 4000, dobra. Mogę sobie... O, mogę kupić sobie. Kupimy sobie jednego kapitana. Kupimy sobie na pewno jednego... Aha, tu mam poblokowane. Kogo mam tu za dużo? Co mi na pewno jest niepotrzebne? Marynarka. Jednego kupię. Ale jednego... Tu ich usunę. Z 4 na 6 mam. O, tu mogę sobie jeszcze pododawać. To ja bym sobie wziął kapitana jednego i wsparcie. Dobra, marynarkę mam jedną. 6 na 6, pełno. Poziom... A ile mam tych w ogóle tych poziomów jest? O kuźwa, tych poziomów jest 30. Ale my oczywiście tych wszystkich poziomów sobie nie zrobimy, bo my zaraz kończyć będziemy. Tak, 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 tak. Już, już, już. Legaj, legaj, legaj. Nie wstawaj nawet. Ty też, dead body. Leżysz, leżysz, leżysz. Headshot. Następny headzik. Tak, oczywiście. Jest of course, że tak. No, kończ już, kończ. Wyłaź. Matka mogła cię lepiej w domu zostawić.
Wujek. Artur.
Przestań mi tu czaskać. Ludzie, czekajcie, bo kamerka się chyba przestawiła. Ale no niestety gra jest ważniejsza od kamerki teraz. Przestań czaskać!
No czasku.
Oj, w swoich chyba strzeliłem raz. No, jednak ten odcinek będzie... Czekajcie, tutaj mam 7000, nie, mam 3000 dopiero. No dobra. Kampania. Kampania, 12 poziom.
A, czyli teraz chciałem właśnie sobie zobaczyć, bo w menu tylko można sobie zmieniać broń. W grze natomiast podczas grania nie można zmieniać sobie broni, tylko w menu. O, lygaj, lygaj, lygaj na tą ziemię, lygaj. Lygaj. Ja im chyba jak strzelam w karki, w szyję chyba, to oni wtedy chyba szybciej lygają, zauważyłem. Czy tam w ramię. Dobra, następny poziom. Kup broń. Mam kasy ile? 4000, no już za niedługo. Kampania. Oczywiście, 13 poziom. Nie, kontynuuj. Ej, oni wydawają takie dźwięki, jakby byli jakimiś starymi babkami, czy tam facetami po 80, a wyglądają na 40, czy tam na 30. Oczywiście mnie to gówno interesuje, ile oni mają lat. Najważniejsze jest strzelanie hedzików. Wytłumaczenie da się rodzinie po prostu. Byli na wojnie. Jeżeli zauważyliście, że mało gadam, to przepraszam, ale skupiam się właśnie nad tym, żeby nie sfejlować. Na ziemię, na ziemię, na ziemię. Na ziemię, na glebę. Wiecie, co jest najśmieszniejsze? Że najczęściej heady właśnie zjawiają się za tym kamieniem. Co mnie najbardziej dziwi. Czekaj. Celowniki. Dragon A. Spamuj, o. 6000, kuźwa. Dobra, po tej fali chyba powinniśmy mieli już snajperkę. Czy tam z shotguna, nie wiem jak to się zwie. Ale na pewno po tej fali, czy po tej misji. Nie czołgaj się, bo cię widzę. Na glebę.
I chyba zauważyłem, że od tych punktów zależy, ile dostanę kasy. Dobrze, że mi nie każą jeszcze płacić za amunicję, kuźwa. Czy ile nabojów wystrzelałem, tyle płacę, nie? To było chore. Ja jak jednak zauważyłem, że chyba kilka gier tylko było na razie, że musisz płacić za magazynek, czy tam za naboje. Ale tak w grach online raczej magazynek oni ci dają darmowy. Więc oni płacą, ty robisz. <laughs> Dziwnie to zabrzmiało, tak? A i teraz jak nie będę miał tej kasy, to już nie wiem. No ile mam? 8, no teraz na pewno. Ale mam za 10 tysięcy. Ale za to czekajcie, magazynek mam taki. Czekajcie. Co jest lepsze? To czy to? Dokładność za to tu ma. Tu masz szybko strzał to jest taki sam. Odrzut. On ma za to większy odrzut. Raczej ja sobie zaoszczędzę na tylko kałacha. Czy tam DWA7. Jednak ja sobie na niego zaoszczędzę. 10 tysięcy, więc troszeczkę się teraz... Bądźmy tacy skorumpowani, nie wiem jakby to powiedzieć. Tacy, żeby najwięcej zarobić, tak? Bo jednak chcę dostać tego akacza, czy co to tam jest. Nóżki, dead body, dead body, już, już. Już, już. No, strzeliłem heada, a nie zaliczyło mi. O, teraz dopiero. Czy tam, to był head za tego, co przedtem strzeliłem. Za tego, co przed chwilą, a nie tego, co przedtem. Zlegaj, legaj, legaj na ziemię. No, 26 minut nagrania mam. Za niedługo będziemy kończyć, żeby nie za długo. Właśnie te gry online mają być takie no po 20 minut, a nie po pół godziny, czy tam pół godziny materiału. Strzał w głowę, widzicie? Za drzewkiem. Tak, co my tu dalej mamy? Nie wiem dlaczego, ale mi chyba nie zalicza celowników, bo jak ja sobie zaliczyłem... Ile mam? No 10 tysięcy, dobra. Kupujemy sobie. Kup. Tak chcę na pewno kupić, mam 400. No i zobaczymy, jak się tym będzie strzelało. 24 kulki, no. O Boże, to będzie katastrofa, patrzcie, jak się tym zapieprza. I 24 kulek. Jednak dobrze zaoszczędziłem. Właśnie takie właśnie strzelby lubię. To jest chyba akacz. Podobny do akacza chyba. Ale ja, ludziska, ja lubię broń, tylko że ja jej nie odróżniam. I to jest u mnie problem. Jak będę miał czas, to chyba sobie kiedyś zagram tą grę, bo jest naprawdę wyśmienita.
Ej, ej, mi tu w ogniem nie lać. No ile ja wyszłem? Ile mi się... 86% zdrowia. Ludzie. Na pewno to był dobry wybór. Za 15 tysięcy.
Proszę.
Nawet nie mam 15 tysięcy. Ale szybkostrzelność jest kijowa. I magazynek jest mały, więc ja teraz na pewno zmieniać broni nie będę. Kampania, jedziemy. Zrobimy sobie chyba do 20. Albo do... Ta jeszcze jedna i koniec. Albo i nawet ta. Zobaczymy z czasem, jak ja się wyrobię. Bo to wszystko od czasu zależy. Nie chcę wam dawać materiałów, nie wiem jak ilo długich, żebyście później się nimi nie męczyli. A i tak widziałem w analityce, że na Artur Lubiasy wszystko tam, najdłuższy odcinek, któryście zobaczyli, to było 20 minut. I to 17 minut i 16 sekund. I to mnie właśnie cieszy. Oj, coś... Ciężkie to. Oj. Oj. Dobra. Ja się z wami żegnam. Będzie równo 30 minut. Ja się z wami żegnam. Artur Lubiasy wszystko was żegna. Zapraszam do innych odcinków materiału. Tu gdzieś będzie poprzedni odcinek. Możecie sobie zajrzeć. Jeżeli lubicie odcinki, tą serię, strzelaninę, ostre pierdolenie, czy nawet gotowanie, co było na pierwszym odcinku, piszcie w komentarzu, czego chcecie, żebym najwięcej grał. Strzelanin czy gotowania. Oczywiście standardowo, jak to zawsze bywa, jedna misja kulinarna, czyli coś od Sary. Zawsze musimy wziąć coś kulinarnego, przynajmniej jeden raz. No i oczywiście piszcie, czego chcielibyście więcej. Komentujcie, jeżeli chcecie coś dodać, lub piszcie na skrzynkę odbiorczą. No i subskrybujcie, jeżeli chcecie więcej odcinków, to ja będę widział, że lubicie tą serię. Trzymajcie się, do usłyszenia, na razie i cześć.